Ale póki co, tak żeby nie marnować czasu, nie wiem, czy widzicie, rolety już mam pozawieszane wszędzie. Jeszcze dzisiaj ostatnia ta brakująca ma dojechać. I wziąłem się za moskitiery, tam już mam jedną zamontowaną w salonie, teraz w kuchni będę się brał. Pomierzę i tak, żeby nie tracić czasu, to coś tam poogarniam. Ja trochę z zapasem. Bah. Kazu przyjechał w odwiedziny, ale pogoda fest. Na jazdę motocyklem. Wrzucam właśnie film na YouTube i zaraz pewnie lecę na rower, bo jest niedziela, także pewnie na tyle w tym odcinku. I zapraszam na kolejny.